Hej, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy oglądać Karolka. Zaczynamy.
Kolejny weekend, kolejne straszne historie. Zrobimy sobie mały maraton.
Ale będzie, ale będzie.
Jak teraz zostawicie łapeczkę w górę i wbijecie pięć tysięcy, szybkie pięć tysięcy łapek w górę, to jutro pojawi się kolejny odcinek ze strasznych historii, który nagram zaraz po tym, ale opublikuję go dopiero jak będzie pięć tysięcy łapek w górę. Także szybko zostawcie łapeczkę w górę i zapraszam was na straszne historie. Zaczynamy od klauna, który został znaleziony. Więcej nie powiem, najpierw kocyk. Klaun dwa. Klaun doprowadził do tragedii w mojej rodzinie.
Karolek.
Najpierw wyjaśnię wam sytuację mojej rodziny, abyście mogli zrozumieć moją historię.
No to lecimy. Okej.
Opowiadaj, opowiadaj.
Mieszkałem z tatą, mamą i starszym bratem.
Czemu ojciec ma taką szramę na... Ja wiem, o co chodzi, to jest prawdopodobnie padające światło. Ale to mogło być jak w Final Destiny oszukać przeznaczenie, że on... Smuga światła, porwali go kosmici.
Od moich najmłodszych lat pamiętam, że tata zawsze kłócił się z
Mm.
Rzucał w nich butelkami po piwie.
mamą, więc ja i mój brat spędzaliśmy noce trzęsąc
Okej. To jest złe. Dzieci
To jest złe.
się ze strachu.
To jest złe, dzieci się
nie mogą słuchać kłótni rodziców.
Moja mama miała pełno siniaków
boją, nie? A matka jakby po inwazji przeszła.
Czemu jej?
po biciu przez tatę i wiele razy jej życie naprawdę wisiało na włosku.
O ty! To, to się nadaje do prokuratury! A, mówiłem, wpadajcie na kanał One C pod spodem, już niedługo mój gościnny występ. To dziwnie wygląda trochę. W opisie jest.
Kiedy miałem siedemnaście lat, a mój brat był już dorosłą osobą, przyzwyczailiśmy się do przemocy taty.
No.
Ja nie mogę.
Kiedy tylko stawał się agresywny, krzyczałem na niego i stawiałem się, żeby go powstrzymać.
E, no dobra, ale to się tłukli w domu, a o co chodzi z klaunem? No to rozwiń.
Trzymać, ale nie zawsze wychodziło to tak łatwo.
No za silny był na razie, przynajmniej.
Mój brat po prostu wychodził wtedy z domu. Rozumiałem go.
Jaki gościu? Czemu?
Naprawdę nie było sposobu, aby powstrzymać naszego tatę.
Czemu nie pomogłeś bratu? Co za ziomek, ty?
Tego dnia było jeszcze gorzej.
Jo, to dupia.
Ta noc stała się najtrudniejszą w moim życiu.
Okej.
Tata rzucał w nas butelkami po alkoholu i przeklinał. Nóż trzymał tak, jakby naprawdę chciał nas zabić.
Ja nie mogę.
Mama, próbując nas ochronić, została przez niego skaleczona i krwawiła.
Albo pokroić pomidory, no co ty? O kurde, ty.
Płakałem z przerażenia. Wtedy ktoś zapukał do drzwi.
Klaun, cukierek albo psikus.
Zabieraj się stąd! Jednak pukanie nie ustawało.
Mhm. To
W
Pukanie nie
musiał być klaun.
końcu tata w złości otworzył drzwi.
ustawało, pukanie nie ustawało, nie?
On chciał bilety do cyrku, gościu.
Ku naszemu zdziwieniu na zewnątrz stał mężczyzna w kostiumie klauna.
Siemano.
Mój tata krzyczał i przeklinał, żeby się wynosił.
Get the fuck out, out of here.
Ale klaun stał nieruchomo. Kim ty do cholery jesteś?
Mhm.
Tata jeszcze długo go przeklinał. W momencie, gdy się odwrócił, chcąc zatrzasnąć za sobą drzwi, klaun uderzył go młotkiem w tył głowy.
A on patrzył na niego tak. Kosa w plec.
Tata upadł na podłogę i konał w konwulsjach.
Piana w głowie. Czym jest konwulsja? To jest język właściwie medyczny, więc ja rozumiem, że to jest tylko lektor i tak dalej.
On ma, on ma wściekliznę.
Ale często lekarze na drgawki mówią właśnie konwulsja.
Wtedy usłyszałem płacz. Klaun szlochał, potrząsając ramionami jak szalony i w końcu odszedł.
Szloch, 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 szloch. Szloch, szloch.
Po krótkiej chwili, która otrzymała zgłoszenie, przybyła na miejsce zdarzenia i szybko złapała klauna.
Zajebany
A w momencie, gdy go zdemaskowali, upadłem na ziemię.
To mój brat.
Doznałem szoku złapać oddechu.
To mój, to pewnie jego brat.
To mój brat.
To był mój brat i choć z jego oczu płynęły łzy, widziałem, że się uśmiechał.
No pewnie. Radość. <laughs>
Gdy był zatrzymywany przez policję, mruczał pod nosem.
Kar... Karma!
Już po wszystkim.
Już, już dobrze.
Wszystko w porządku, wszystko w porządku.
To dlatego wychodził. Seba, ale ty masz głos.
Do dziś nie potrafię zapomnieć o tamtym dniu. Po prostu żyję w jakimś koszmarze, ale nigdy go za to nie winiłem.
Mhm.
On po prostu chciał zakończyć to piekło.
Dobra, wracamy.
A zeszła szrama, ty. To już koniec Final Destiny, bo mu się kipło w kalendarz.
Wracamy.
Moja żona Joanna, krótka, straszna historia.
Ja pierdziule, tak mi się telefon przechyli.
Pewnej nocy przeżyłem prawdziwy koszmar.
Konwulsje?
Zdając sobie sprawę, że mam paraliż zębów,
Baba ci pocałuje.
Aha.
ściszyłem głos i zawołałem żonę.
Kość.
Natychmiast stanęła z mojej lewej strony i zapytała:
Pomogła?
Żona.
kochanie, nic ci nie jest?
Hapy.
Drz. Nic ci nie jest.
Złap, złap mnie za rękę,
Nic.
Dobrze, że za rękę.
Do psychiatr- do psychiatryka.
powiedziałem. Wtedy otworzyły się drzwi i nagle zobaczyłem, że weszła przez nie moja żona.
Dobrze, że rękę podniósł.
Złapała mnie za rękę z prawej strony, pytając, czy wszystko w porządku, a ja nie wiedziałem, co się dzieje.
I oto dupia. A nad nim ktoś dalej stał?
Adam Małysz.
Odwróciłem wzrok w lewo i zobaczyłem kobietę, która była przy mnie jako pierwsza. To nie była moja żona.
Kochanka.
Patrzyła na mnie, tańcząc dziwacznie w miejscu i skakała, jakby się za bardzo podekscytowała.
Ja pierdziule.
O kurde, wreszcie mnie widzisz.
Chwilę po tym moja żona włączyła światło, a wtedy postać z lewej rozpłynęła się w powietrzu.
Momo?
Nie wiem kim albo czym była ta kobieta.
Ale dymy, ty. Kochanka na bank. Trzeba by, teraz ma, będziesz miał alimenty za karę. Współlokator. Mój współlokator usłyszał coś w nocy.
Ale krótkie to było.
Kiedyś miałem nawyk zgrzytania zębami podczas snu, przez co miałem wiele kłótni z moim współlokatorem.
O, ja już. To podchodzi.
Oczywiście było mi go szkoda.
Ja też zgrzytam, ha?
Zastanawiałem się, co z tym zrobić.
Mhm.
W końcu stwierdziłem, że specjalna szyna na zęby będzie idealnym rozwiązaniem.
Jakaś blokada, wiesz co chodzi.
Powiedziałem swojemu współlokatorowi radosnym głosem:
A zgrzytanie zębów, po pierwsze, to jest zapobieganie, to nie jest leczenie problemu, to jest tymczasowe zapobieganie. Zgrzytanie zębami zazwyczaj oznacza owsiki, więc mordo, myj ręce przed snem i nie będziesz miał owsiurów w dupie, nie będziesz zgrzytał zębami, proste, nie?
od dzisiaj nic nie będziesz słyszał.
Mhm. Szczena.
Włożyłem szynę do ust i poszedłem spać.
Szyna. Obudził się bez zębów.
Jednak jakiś czas później poczułem, że mój współlokator potrząsa mną, próbując mnie obudzić.
Nie, może chrapał teraz.
Powoli otworzyłem oczy. Światło było włączone, a on patrzył na mnie przestraszonym wzrokiem.
Co jest?
Co, co się stało? Zapytałem. Coś bardzo dziwnego, odpowiedział mój przyjaciel.
Dalej ktoś zgrzyta zębami.
Powiedział, że nagle podczas snu znowu usłyszał głośne zgrzytanie zębów, ale tym razem było ono głośniejsze niż zwykle i brzmiało znacznie żywiej w jego uszach.
Jo, to, to w twojej głowie, ty.
W końcu poczuł, że to granica jego cierpliwości.
Ta.
Muszę zabić tego drania.
Małżowina. Ma...
Dosłownie tak się czułem,
Zamiodzone małżowiny masz.
Zabić, zabić, o nie.
powiedział. Myśląc tylko o tym, próbował znaleźć nóż i włożyć mi go do ust, ale w kuchni było za ciemno, więc zapalił światło i wtedy dźwięk nagle ustał, a on oprzytomniał.
Poszedł po noże. Oj, dźwięki wkurza mnie. Straszne dźwięki. I wszystkie rzeczy dzieją się po ciemku.
Pomyślał, że przecież kiedy człowiek zgrzyta zębami lub chrapie, to nie ma znaczenia, czy ktoś włączy światło. Jednak gdy to zrobił, hałas ustał, a kiedy się do mnie zbliżył, zobaczył, że śpię spokojnie, z szyną w ustach.
Mhm. Czyli masz zamiodzone małżowiny, albo ty masz owsiki. Mhm.
Gdybym znalazł nóż bez włączania światła, chyba bym cię zabił.
Bym cię zabił. Mm.
Wiesz, że świadomie bym tego nie zrobił, ale wtedy nie do końca byłem sobą, powiedział.
Jeff the Killer. Przebieraniec. Spotkałem w szkole dziwnego policjanta. To może szedł na kawalerski, na panieński, albo nie wiem.
Mam na imię Johnny. W zeszłym roku rozpocząłem naukę w liceum jako pierwszoklasista.
Okej. Okej.
Pewnego dnia, gdy byłem na lekcji W F u, trener pozwolił nam wyjść napić się wody, a ja byłem pierwszym uczniem, który to zrobił.
I grałem we frisbee. Okej. No i szanuję. High school.
Wszedłem do budynku od strony boiska, aby poszukać najbliższej fontanny z wodą, ale jako nowy uczeń nie wiedziałem jeszcze, gdzie się znajduje.
Wysoka szkoła. Aha, ale znalazłem.
W końcu znalazłem dwie fontanny na piętrze, jednak nie nadawały się do użytku.
Dymy! Włosy w zlewie, we?
Pomyślałem więc, że jedyną opcją jest zejście do piwnicy, wiedząc, że nikt nie miał tam wstępu. Byłem zdenerwowany,
Dobra, może coś innego.
Szukaj polecanej przez wizażanki linii Neutrogena Bright Boost w drogeriach Rossmann.
Aha, ha, tej strony się, że jesteś.
Może trochę przewinę.
Właściwie robię idealne myszki stworzone do gamingu. Idealnie dopasowane podkłady. Będzie idealny dla ciebie.
O,
szesnastego sierpnia tego roku.
Szósty.
mm, to są, ale dobra. Już tamto było lepsze.
wiedząc, że nikt nie miał tam wstępu. Byłem zdenerwowany, ponieważ światła nie działały, gdyż piwnica była używana tylko w lato.
Nie denerwuj się, mordo. Co?
Jednak zmusiłem się i zszedłem na dół, więc po omacku.
Ale muszą być jakieś kontrole od czasu do czasu. Czy nie przesadzasz? Naprawdę w tej szkole było nieużywane kompletnie w lato? Bez sensu. Nie masz telefonu, weź latarkę.
Gdy piłem wodę, ktoś nagle złapał mnie za ramię. Był to wysoki mężczyzna, około trzydziestki, z odznaką policyjną.
Normalnie, to był woźny Czesiek.
Powiedział poważnym głosem. Dostałem rozkaz ewakuowania wszystkich z budynku. Twoja szkoła jest teraz w niebezpieczeństwie. Wtedy zaczął ciągnąć mnie za ramię.
Chyba bym poszedł, ty.
W mojej czternastoletniej głowie wierzyłem, że zostanę uratowany od tego niebezpieczeństwa.
Aha. Aha.
Wyciągnął mnie przez tylne drzwi do czarnej furgonetki.
O!
Nagle poczułem dyskomfort w żołądku, więc powiedziałem mu, że muszę skorzystać z toalety.
Jezus. Dwójka czy żyganie? To ważne, bo mógł nie uwierzyć.
Wszedłem do toalety, a on powiedział, że będzie czekał pod drzwiami.
No.
W łazience brzydko pachniało. Kiedy korzystałem z toalety, myśląc, że muszę się pośpieszyć, zacząłem pytać go, co się dzieje, gdzie są wszyscy i tak dalej, ale nie odpowiedział.
Czekał.
Kiedy wyszedłem, już go tam nie było.
Już go nie było.
Wtedy usłyszałem trzask tylnych drzwi.
Darmowy kit był.
Odwróciłem się i wtedy go zobaczyłem. Facet miał nóż i patrzył na mnie przez ledwo widoczny korytarz.
A on obierał jabłka z drzewa jabłoni.
Byłem przerażony, krzyknąłem i zacząłem biec w przeciwnym kierunku.
A!
On również zaczął biec za mną.
A!
Zbliżał się w zastraszającym tempie i wtedy upadłem, czując w plecach palący ból.
A czy furgonetka odjechała, czy co?
W końcu straciłem przytomność.
Niedobrze.
Kiedy obudziłem się z nieznośnym bólem, zauważyłem, że jestem w szpitalu.
Chyba widział
A jeśli chcecie
Moi rodzice,
jego twarz.
więcej takich
starszy oraz
Może dlatego nie porwał.
odcinków, to zostawcie dwieście tysięcy łapek w górę, bo inaczej będzie mój koniec.
dyrektor szkoły stali obok mojego łóżka. Dostałem dwukrotnie dźgnięty nożem w plecy. Dyrektor powiedział, że przez interkom ogłoszono, że ktoś wtargnął do szkoły.
Nie będę nagrywała.
Ja jednak tego nie usłyszałem, ponieważ w piwnicy nie działały głośniki.
Aha.
Na szczęście policjantom, tym razem prawdziwym, udało się wyważyć drewniane drzwi do piwnicy.
Czyli nikt ogólnie nie korzysta w lato z piwnicy, ale ten zabójca postanowił tam, nie wiem, co przewegetować do jesieni, o co chodzi? Skąd oni to wiedzieli?
Gdyby te drzwi wytrzymały tylko chwilę dłużej, nie byłoby mnie tu dzisiaj.
To jest kaplica.
To mogło się skończyć o wiele gorzej.
Dwie kosy w plery, ty.
Do dziś dziękuję Bogu, że żyję.
Nie Bogu, policjantom, mordo, to bądź realistą. Człowiek z blizną, powrót zaginionego mężczyzny z blizną. To już będzie Jeff the Killer na bank.
Mieszkałem w małym domu w pobliżu dużego miasta.
Człowiek z blizną, nie?
I przy kościele.
Zawsze, każdego ranka czytałem lokalną gazetę i pewnego dnia
Nic nowego.
Błagam was, zostawcie dwieście tysięcy łapek w górę, subskrybujcie mój kanał i nie zapomnijcie
mężczyźnie z tego miasta, w którym mieszkam, który zaginął zaledwie
Cztery miesiące.
kliknąć dzwoneczka po więcej takich filmików.
cztery miesiące. Facet miał dużą bliznę od lewego ucha, przez usta,
Damy mu
Jeff,
aż do
łapkę w górę.
Jeff the Killer.
prawego ucha. Pomyślałem, że widziałem coś takiego tylko w horrorach.
W Jeffie the Killer! Nigdzie indziej, no mordo.
Horrorach.
No przecież to tylko tam.
Po kilku kolejnych miesiącach znaleziono zamordowanego mężczyznę niedaleko mojego domu.
Yy, w kościele?
Policja wciąż szukała przestępcy, jednak nie mogli znaleźć żadnych dowodów.
To był ten, co był pocięty?
Miałem paranoję na punkcie tego zdarzenia, ale w końcu
Aha.
Dobra.
o nim zapomniałem.
Co to jego stary taki poklepany?
Mniej więcej miesiąc później, nocą spałem w swoim pokoju.
Kulturka.
Byłem jedyną osobą,
Dobranoc.
Poduszka,
która miała
<laughs>
kołderka.
wtedy pokój na dole i spałem przy otwartym oknie, ponieważ często
Mhm. Mhm. Mm.
O
robiło mi się duszno.
No wentyluj.
nie. Przy otwartym oknie jest najgorzej i to jeszcze
Powietrze za dnia.
Jednak nagle obudził mnie głośny hałas.
na parterze.
Dobieg...
To był dźwięk wytarcia kało, coś takiej.
Głośny hałas dobiegający zza okna.
To był on.
Brzmiało to tak, jakby ktoś rzucił piłką lub czymś podobnym w ścianę obok mojego okna.
Tylko nie z wodą, mówiłem.
Moje łóżko stało zaraz obok okna, więc byłem dość blisko.
Okej. I miałeś jeden plakat.
Nie wiedziałem, co się dzieje na zewnątrz, ponieważ okna były zasłonięte czarnymi zasłonami, ale widziałem padający na nie cień człowieka.
Farba, to tylko farba czerwona. Gościu, nie ma, mordo, nie masz się co martwić, to tylko czerwona farba.
Następnie usłyszałem cipchy dźwięk
To było ciemno czy
Ma, mordo, to
kapający z okna na
podświetlone?
twoja stara.
podłogę.
Tylko się trochę napiła.
Musiało być wino.
Przestraszony podniosłem mój telefon i włączyłem latarkę i wtedy zobaczyłem, że na podłogę kapała krew.
Ktoś wylał wino. I jakby ten gościu, który schodził do piwnicy, to został dźgnięty nożem dwa razy w plery, miał latarkę, nie doszłoby do tego, by uciekał. Widział, że ma nóż.
Natychmiast rozsunąłem zasłony, a na parapecie leżał nóż cały we krwi, a na zewnątrz
Prowokacja.
Twoja stara, twoja, twoja stara tylko kroiła mięso, a przecież
stał. Było dość ciemno, więc widziałem wyraźnie jego twarz, ale
Też się pociął?
mięso może mieć trochę
rozpoznałem jego blizny.
Jeff the Killer.
krwi, nie?
To był ten sam mężczyzna, który zaginął kilka miesięcy temu.
Ten sam ziomeczek.
Stał tam i patrzył na mnie pustym wzrokiem,
Fu.
Tylko w nocy chodził.
a ja zauważyłem, że blizny są świeżo rozcięte.
Rano nie miał czasu.
Stąd tyle krwi.
O Jezusie!
Szybko chwyciłem nóż, pobiegłem do pokoju rodziców i bez słowa pokazałem go tacie.
Za zabieraj! I chciałeś zadźgać ojca.
Tata natychmiast zadzwonił
Ojciec mówi, kur... puść ten nóż, chłopie, kiełbasę kroimy jutro.
i pobiegł do mojego pokoju Ale kiedy wyjrzeliśmy przez okno, mężczyzny już tam nie było.
Już go nie było. Odciski palców, mordo.
Policjanci po przyjeździe nie znaleźli poza krwią żadnego śladu po nim.
Nie, nie. Chyba że se odciął opuszki. Nie.
Teraz minęły dwa lata od tamtego zdarzenia i nadal nikt nie znalazł tego mężczyzny.
Słyszeliście, ka- ka- słyszałeś, Karolka?
Kim był ten człowiek z blizną?
Kiełbasę kroimy jutro.
No przecież
Dlaczego znalazł się pod moim oknem, nie robiąc mi nic złego?
odciski palców.
Właśnie.
Cała ta historia wciąż pozostaje tajemnicą.
Po co? Po co? Przecież psychia- psychiatryka.
Ale tak naprawdę to twoja wina, że go nie złapali. No podotykał tego noża i go nie złapali. Ja niedługo nowy dom, a tu nowe mieszkanie.
I, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, to zostawcie łapki w górę. Pa! I zostawcie dużo łapek w górę. dwieście tysięcy. Mua.